W naszej klinice przed operacjami zawsze wykonywana jest konsultacja anestezjologiczna, która ma na celu zweryfikowanie stanu zdrowia pacjentki, sprawdzenia badań, wyników badań laboratoryjnych, oraz wyeliminowania jakichkolwiek wątpliwości czy jakiegokolwiek ryzyka późniejszych powikłań. Czasami dochodzi do tego, że ze względu na stan zdrowia, czy to problemy kardiologiczne, czy inne, pacjentka może być zdyskwalifikowana z zabiegu, bądź termin zabiegu jest przekładany z prośbą o wykonanie dodatkowych konsultacji specjalistycznych, bądź o leczenie aktualnych problemów, które uniemożliwiają wykonanie takiej operacji w danym najbliższym terminie. Wtedy taki zabieg jest odroczony i po wykonaniu tych wszystkich konsultacji i wdrożeniu leczenia zabieg może być wykonany w terminie późniejszym. Najważniejszą rzeczą jest to, żeby uniknąć możliwych potencjalnych zagrożeń, zwłaszcza w przypadku tych operacji estetycznych, które nie mają takich bezpośrednich wskazań zdrowotnych.